Odwiedziliśmy Amazona w Gdańsku, ale nie centrum logistyczne, a Centrum Rozwoju Amazon. Czego się dowiedzieliśmy? Kojarzycie Alexę, prawda? To jest z Polski. Znaczy, między innymi powstała na Iwonie. Tak to ten głos, którego kojarzycie ze starych memicznych filmów. A dzisiaj zespoły w Gdańsku uczą mówić Alexę z odpowiednim tonem. Hey Alexa, play some music.
Here's Spotify.
Ale w centrum w Gdańsku to nie tylko Alexa. Dowiedzieliśmy się tutaj, jak działa AWS i że taka Formuła 1, NBA, czy Netflix albo Tinder korzystają z niego, bo daje multum opcji. Przy okazji zobaczyliśmy też specjalne testowe laboratorium, ale tego, chociaż bardzo chciałbym, nie mogę wam pokazać. A jeśli myślicie, że ojeju, to nie jest w ogóle potrzebne, bo i tak AI mnie zaraz zastąpi, no nie, przepytałem ekspertów z Amazona.
Nie koncentrowałabym się absolutnie na zawodach, tylko na kompetencjach.
A tak w ogóle to.
To też jest taka rodzaj rady, którą możemy <laughs> wszystkim udzielić, żeby nie zawieszać się na konkretnych zawodach, profesjach, tylko na kompetencjach, które mają największą przyszłość.
No dobra, to jak AI będzie wyglądało za 5 lat?
Nie wiemy, czy to jakby to przyspieszenie się zwiększy jeszcze, czy w pewnym momencie osiągniemy jakiś tam sufit.
W zależności od tego, jak będą zmieniały się potrzeby naszych klientów, czyli nas wszystkich, to tak będą też ewoluowały te narzędzia.
A w ogóle czy Polska liczy się w wyścigu AI?
Jak najbardziej się liczy. Przykładem tego to nasze centrum, czy nasze huby, Gdańsk, Warszawa, Kraków.
A żeby jeszcze pozytywniej zakończyć ten film, oto porady dla młodych. Młodych osób, które myślą o branży technologicznej czy rozwijaniu się w AI-u.
Bądźcie ciekawi. Jakby taka otwartość na ten nowy świat, tak powiem, jest chyba najlepszą radą.
Jak coś, to jestem zamknięty w showroomie i nikt mnie nie może wypuścić.